Dzień dobry Państwu, Tomasz Piekielnik. Polski statek zaatakowany dronami, ale nie przez Rosję. Pytanie, czy przez Izrael? Bo rzecz rozgrywa się w związku z pomocą humanitarną, jaka płynie flotyllą. Flotyllą, w skład której, proszę Państwa, wchodzi sporo statków. A co ciekawe, ostatnio Włochy i Hiszpania zapowiedziały, że wyślą swoje okręty wojskowe, by pilnowały bezpieczeństwa tych, którzy niosą pomoc humanitarną, tych, którzy płyną z nią i są atakowani przez drony. Kto te drony wysyła? Czy to Izrael? Czy Izrael chce dalej prowadzić ludobójstwo, głodzić na śmierć Palestyńczyków? A kto wie, czy także nie dodawać, proszę Państwa, czegoś, by przyspieszyć to, o czym chyba marzy taki na przykład wicepremier, przynajmniej minister finansów Izraela, Bezalel Smotrich, mówił, że moralne, moralne byłoby zagłodzić na śmierć dwa miliony ludzi, wszystkich Palestyńczyków w strefie Gazy. Ale może na to świat nie pozwolić. To jest jedyna jego obawa. Bo gdyby pozwolił, to by to było zgodne z ich moralnością. Proszę Państwa, czy istnieje jakiś bardziej dobitny i dosadny dowód ludobójczych zamiarów i rasizmu w czystej postaci? Te pytania są, myślę, że bardzo ważne. I bardzo ważne jest wsłuchiwanie się w wypowiedzi polityków w Polsce nawet, czy kryją to wszystko, czy przychylni są temu wszystkiemu, czy udają, że się tym nie interesują i my też nie powinniśmy? Proszę Państwa, otóż powinniśmy, bo ci, którzy organizują tam sprawy, mają tutaj też za dużo do powiedzenia. Będzie też mowa o prezydencie Indonezji, który oświadczył, że Indonezja jest gotowa wysłać dwadzieścia tysięcy żołnierzy do strefy Gazy, by pilnować bezpieczeństwa, by pilnować obrony pokoju. Czy spodziewaliście się Państwo Indonezji, która zadeklaruje, że na taki gest jest gotowa? Ciekawostka, prawda? Pytanie, czym jeszcze będziemy zaskoczeni w najbliższych dniach, tygodniach i miesiącach. Tu w Europie, w Stanach Zjednoczonych mamy do czynienia w tak zwanym świecie Zachodu z eskalacją, prowokacjami dronowymi i innego rodzaju jeszcze incydentami, powiedzmy. Ostatnio wszyscy śledzący świat polityki żyją w pewnym sensie tym, co wydarzyło się podczas zgromadzenia O N Z, osiemdziesiątego zgromadzenia O N Z w Nowym Jorku. Proszę Państwa, ale czy to nie są wszystko rzeczy, które są przed nami także rozgrywane niczym spektakle, po to, żeby w innym miejscu, tam gdzie w tej chwili nasza uwaga nie sięga, bo jest zajęta czymś innym, dokręcić śrubę ludobójstwa, bo to właśnie, niestety, proszę Państwa, ale jest rzeczywistością. To się dzieje w tych dniach, to się dzieje w tym czasie, kiedy zaabsorbowani jesteśmy innymi sprawami. I muszę powiedzieć, Z, z jednej strony tylko z pewną dozą satysfakcji związanej z działalnością moją tutaj, ale generalnie ze smutkiem, że sprawdza się, proszę Państwa, co prognozowałem w związku z dostrzeganiem, iż te wojny są ze sobą powiązane, że za nimi stoją te same siły, że ci, którzy eskalują, będą mówić, że to druga strona. Ci, którzy prowadzą ludobójstwo, będą mówić, że tylko się bronią. A po to, by móc prowadzić swoje działania w sposób nieskrępowany, zajmują świat czymś innym. Ot, proszę bardzo. Polska zajęta jest w tej chwili tym, czy polscy żołnierze będą wysłani na Ukrainie, tym, czy polscy obywatele będą masowo powoływani do wojska, nawet ci mieszkający za granicą, bo takie publikacje się pojawiają. Zajęci jesteśmy incydentami dronowymi w kolejnych miastach, stolicach Europy Zachodniej. Zajęci jesteśmy całym szeregiem, proszę Państwa, różnych wydarzeń. I niestety nie idzie to wszystko w dobrym kierunku. Proszę nie winić posłańca, komentatora, człowieka, który przedstawia co do tego opinie własne, dzieląc się z Państwem nimi, byście Państwo mogli własną opinię mieć polegającą na, uwaga, realnej ocenie tego, co się dzieje, ale te opinie niechże wytrzymują test logiki, proszę Państwa. Przechodzimy do publikacji prasowych. Przechodzimy do publikacji prasowych. Będzie sporo doniesień z mediów w Polsce, z mediów na Bliskim Wschodzie czy z tureckiego serwisu informacyjnego. Dziękuję tytułem wstępu jeszcze za subskrypcję, komentarze, udostępnienia poprzednich materiałów. Proszę także o udostępnienie tego filmu i polecam linki znajdujące się w opisie filmu dla celów wsparcia finansowego kanału. Przechodzimy już na mocy prawa cytatu do analizy publikacji prasowych. Bardzo proszę. Dron zaatakował statek z pomocą dla strefy Gazy. Na pokładzie polski poseł. Szanowni Państwo, artykuł opublikowany w środę, dwudziestego czwartego września o piątej pięćdziesiąt osiem rano. Dron zaatakował statek z pomocą humanitarną pod polską banderą, na którym płynę, powiadomił Franciszek Sterczewski. Jak zaznaczył, łącznie trzy łodzie zostały uszkodzone, ale na pokładzie polskiej jednostki nikt nie został ranny. Poseł wraz z aktywistami płyną ze wsparciem do strefy Gazy. Do państwa, które nie jest uznawane, choć ambasada Palestyny w Polsce się znajduje. Płyną tam, by pomóc ludziom, którzy głodują. Tym ludziom, którzy są w ramach eksterminacji, proszę Państwa, rozgrywającej się w tej chwili na oczach świata, przenoszeni kulami, armatami, moździerzami, dronami, bombami, a nawet głodem na tamten świat.
Cóż za zbieg okoliczności, że politycy w Polsce o jawnie prosyjonistycznych, proizraelskich, prożydowskich postawach nie nazywają rzeczy po imieniu. Proszę Państwa, zadam pytanie, jaka powinna być reakcja premiera, jaka powinna być reakcja prezydenta, jaka powinna być reakcja ministra spraw zagranicznych po takim incydencie? To jest incydent o charakterze zbrojnym przeciwko statkowi cywilnemu płynącemu pod polską banderą, na pokładzie którego znajduje się polski poseł. Czy nie jest to akt wojny? A jeśli nawet Państwo uznacie, że to nie akt wojny, to proszę to nazwać. To czym to jest wobec tego? Czy to wypadek? Czy to sytuacja, co do której powinniśmy przejść do porządku dziennego i dać prawo tym samym, przyzwalając na to, proszę Państwa? Jakoś tak odniosę się teraz do incydentu z dronami w nocy z dziewiątego na dziesiątego września, które władza nazywa, że były rosyjskie i wysłane przez Rosję. Internauci, media niezależne dowodzą, że to bzdura, kpina z logiki, z faktów i z rzeczywistości, bowiem te drony nie mogły być wystrzelone z terenu Rosji, nie miały szansy dolecieć, takie były ich zasięgi. Za to takie drony identyczne kupić można w dowolnej ilości na ukraińskich aukcjach, bo tych dronów mnóstwo tam spada. Dronów typu Wabik, dronów typu Gerbera, które były, co internauci widzieli, niekiedy posadowione wręcz w magiczny sposób na dachu z, z eternitu jakiejś królikarni, a to w innym przypadku spadły na pole, nie, nie naruszając w ogóle ziemi tuż obok, nie pozostawiając żadnej bruzdy po tak zwanym zaryciu, prawda, w ziemię. Internauci w końcu wsłuchują się bardzo uważnie, ale krytycznie, czyli naród polski wsłuchuje się uważnie, ale krytycznie w domaganie się przez Tuska, Szłapkę i Gawkowskiego i innych, proszę Państwa, jeszcze zwolenników wielkiej cenzury w Polsce i nowego reżimu. Wsłuchują się w domaganie się przez nich, by Polacy wierzyli tylko i wyłącznie źródłom rządowym. Ale Polacy pytają się, w które doniesienia mamy wierzyć. W te na przykład sprzed czy, czy spo tego momentu dementi. Na przykład rakieta w Przewodowie. Najpierw twierdziły media, że to, że to rakieta ukraińska. Potem, przepraszam, najpierw twierdziły, że to rakieta rosyjska. Potem okazało się, że to rakieta ukraińska. Kash Patel, szef F B I, mówi, że to była prowokacja wojenna przeprowadzona na wciągnięcie Polski do wojny. Tak samo mówił prezydent były Andrzej Duda w rozmowie u redaktora Bogdana Rymanowskiego, że to w sumie normalne, że Ukraina wciąga nas do wojny. Uważam, że nie powinniśmy właśnie z takimi państwami, które wykonują akty wrogie wojenne, militarne przeciwko Polsce, mieć relacji dyplomatycznych. No może inaczej. Relacje dyplomatyczne może i można utrzymywać czy prowadzić, ale trzeba dawać jasno do zrozumienia, że nie ma co do tego ani akceptacji, ani poklasku, ani nie będzie to tolerowane. A więc uważam, że Polska powinna sięgnąć tak w stosunku do Ukrainy, jak w stosunku do Izraela po najwyższe formy represji dyplomatycznej przeciwko ambasadorom, przeciwko dyplomatom, przeciwko tymże państwom. W tym momencie mamy do czynienia, proszę Państwa, tak ze strony Ukrainy, jak ze strony Izraela. Z aktem, uważam, wojny przeciwko Polsce. Bo przecież czym jest ten atak na statek pod polską banderą płynący? To działanie zbrojne, dokonane przez kogo? Czy przez państwo Izrael? Ja nie mam wątpliwości. Ale jakie są ustalenia mediów głównego nurtu? Proszę Państwa, zobaczmy. Przed chwilą zaatakowano statek pod polską banderą, na którym płynę. Dron uderzył bombą hukową w maszt. Wybuch był potężny, ale wszyscy są cali. Uszkodzony został tylko żagiel, przekazał Franciszek Sterczewski na Facebooku. Równie dobrze taka bomba hukowa mogła wyrządzić krzywdę ludziom. Jak poinformował, w ciągu ostatniej godziny zaatakowano dronami kilka statków z pomocą humanitarną zgrupowanych u wybrzeżu Gre- u wybrzeży Grecji. Proszę Państwa, nie na wodach przybrzeżnych, tam, na Bliskim Wschodzie, u, u wybrzeży Izraela, tylko u wybrzeży Grecji. Zdajmy sobie z tego sprawę, do jakich czynów bestialskich, wojennych, haniebnych i ludobójczych sięga to państwo, które eksterminowało już ponad dwustu dziennikarzy, by jak najmniej dowodów było dostępnych dla ludzi na świecie co do tego, jak wygląda w praktyce tam ludobójstwo. Jak to nazwać? Jak to nazwać? Zadam od razu pytanie. Jak nazwać? Czy tylko niewystarczającą, czy zdradziecką, żydofilską, syjonistyczną, poddańczą decyzję polskiego M S Z? Czy tylko niewystarczającą? Czy może w sam raz? Za chwilę to Państwo ocenicie we własnym zakresie. Nad ranem poseł powiadomił, że do godziny czwartej trzydzieści odbyło się trzynaście ataków na dziesięć statków. Trzy są uszkodzone.
Atak na statek płynący do Gazy, proszę Państwa. Wzywam polski rząd do ochrony Global Sumud Flotilla i działań na rzecz zakończenia ludobójstwa w Gazie. Musicie działać teraz. Musicie działać teraz. Przejdziemy do kolejnej publikacji. Zobaczycie Państwo w tej chwili doniesienia z serwisu Rzeczpospolita, które jakoś na pierwszych stronach nie goszczą, które jakoś nie są debatowane w mediach publicznych, według mojej najlepszej wiedzy przynajmniej. Dlaczego? Czyżby tam się wszyscy bali Izraela, Żydów? A może ten strach jest prawdziwy? Może tym ludziom grożono, proszę Państwa, politykom, dziennikarzom? A może są oni kupieni, by robić to, co robią, by stosować hasbarę, by być jej piewcą, jej agentem, czyli by nieść na świat taki przekaz dziennikarski i polityczny, który ma w ludziach, tu w Polsce w szczególności, budzić aprobatę dla tego, co robi Izrael. Bo właśnie tym jest hasbara. A Izrael stosuje, by była ona realizowana, przeróżne środki i używa do tego zarówno mediów społecznościowych, świata mediów tradycyjnych, polityków, agent, ambasad, fundacji, stowarzyszeń i jeszcze całego szeregu innych idei, pomysłów, inicjatyw i organizacji. Przejdźmy do Rzeczpospolitej. Artykuł z środy dwudziestego czwartego września. Aktywiści płyną z pomocą do strefy Gazy. Zaatakowały ich drony. We wtorek, późnym wieczorem, aktywiści zmierzającej do strefy Gazy flotylli zostali zaatakowani przez wiele dronów zrzucających niezidentyfikowane obiekty. Proszę Państwa, spróbujcie sobie wyobrazić, ciemno, nadlatują obiekty głośne, no bo nic, co lata w powietrzu, nie robi tego cicho, i zrzucają coś i słyszycie huki. I tych ataków jest kilkanaście. Wyobraźmy sobie, jakie to jest odczucie być pod ostrzałem sił powietrznych, wrogich. Osoby znajdujące się na pokładach jednostek wchodzących w skład flotylli, w tym znana aktywistka Greta Thunberg i poseł Koalicji Obywatelskiej Franciszek Sterczewski, przewodzą pomoc humanita- przewożą pomoc humanitarną, mając nadzieję, że uda im się przełamać blokadę morską strefy Gazy ustanowioną przez Izrael. A jakim prawem Izrael ustanawia tam, proszę Państwa, blokadę morską? Kto dał temu państwu ludobójczemu do tego takie prerogatywy? Kto im stworzył takie możliwości?
Te pytania pozostaną bez odpowiedzi. Następna publikacja donosi o interwencji, o reakcji Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Polski statek zaatakowany dronami. M S Z wydało komunikat. W Polsce polscy obywatele uczestniczący we flotylii Global, Global Sumud przebywają aktualnie w Grecji, poinformował M S Z. Dodano, że są oni bezpieczni i nie ponieśli żadnego uszczerbku. W nocy z wtorku na środę aktywiści z flotylli humanitarnej, którzy płyną z pomocą dla ludności strefy Gazy, poinformowali, że ich statki zostały zaatakowane przez drony. Włoska rzeczniczka flotylli przekazała, że trafiono jednostki włoską, angielską i polską. Do komunikatu M S Z odniósł się poseł Franciszek Sterczewski, który jest w polskiej załodze. A jaka jest reakcja polskiego M S Z? Otóż Ministerstwo Spraw Zagranicznych przekazało, że polscy obywateli są w Gre- polscy obywatele są w Grecji i są bezpieczni. Przekazano, że w sprawie incydentu wokół tej flotylli jesteśmy w kontakcie z naszymi partnerami. Proszę Państwa, czyżby z Izraelem? Jak można to ludobójcze państwo, które przenosi na tamten świat w akcie eksterminacji, czystek etnicznych, ludobójstwa, tysiące ludzi. Nie wiadomo, jakie są ostateczne na dzisiaj, proszę Państwa, aktualne dane. Mówi się o sześćdziesięciu, siedemdziesięciu tysiącach, łącznie o trzydziestu tysiącach dzieci, ale jak jest naprawdę? Bo tam O N Z i różne inne, nazwijmy to siły, które patrzą na to i starają się mniej lub bardziej rzeczywiście alarmować, nie potrafią się doliczyć znacznie większych, znacznie większych liczb ludzi. Natomiast co robi, co robi M S Z? Proszę Państwa, co robi Ministerstwo Spraw Zagranicznych w Polsce? W mojej opinii kpi z narodu polskiego, z powagi państwa polskiego, z bezpieczeństwa i daje tym samym dowód absolutnego poddaństwa Izraelowi, Żydom z Izraela. Monitorujemy rozwój sytuacji i uzależniamy od niego dalsze postępowanie. W najbliższym czasie M S Z planuje zaprosić przedstawiciela ambasady Izraela w Polsce. Celem wyrażenia troski o los obywateli R P biorących udział w rejsie flotylli. Przekazano w komunikacie. Proszę Państwa, ani słowa nie ma o potępieniu, ani słowa o wydaleniu dyplomatów, ani słowa o jakichś represjach dyplomatycznych zgodnych z prawem, z protokołem dyplomatycznym. Nie ma o tym ani słowa. A więc Sikorski, Bartoszewski, pytanie, czy są bardziej Polakami, czy są bardziej Żydami, że chcą zareagować tylko w ten sposób, że zaproszą jakiegoś przedstawiciela, może sekretarkę ambasady Izraela w Polsce. Zaprosić planują nie ambasadora, tylko przedstawiciela ambasady Izraela w Polsce, celem nie nagany, nie złożenia noty protestacyjnej, nie przedstawienia jasno Że jeżeli się coś takiego powtórzy, to nastąpi wydalenie dyplomatów, tylko celem wyrażenia troski o los obywateli R P biorących udział w rejsie flotylli. Proszę Państwa, ludzie na wielu statkach płyną z pomocą humanitarną. Są atakowani, ich statki są uszkodzone. Na wodach międzynarodowych, u wybrzeży Grecji. Przecież to jest niepojęta sytuacja. A polski M S Z reaguje w sposób w mojej opinii prześmiewczy, w sposób w mojej opinii skandaliczny, w sposób dający Polakom dowód tego, że żyjemy w państwie okupowanym przez interesy izraelskie, żydowskie, amerykańskie, dodać trzeba również, niemieckie, jak najbardziej tak, i ukraińskie, zdecydowanie. Chciałoby się dodać dla porządku, proszę Państwa, że rosyjskie także. Tylko pytanie, czy faktycznie po to, żeby lepiej mogły tutaj się w Polsce rozgościć te interesy, które wymieniłem, czy nie po to te rosyjskie zostały stąd przegnane? Bo chyba nie ma co do tego sporu, prawda? Że w Polsce panuje przepotężna rusofobia, przepotężna antyrosyjskość, która objawia się tym, że jakiekolwiek tylko relacje handlowe, transakcje gospodarcze, sprzedaży, jakiekolwiek relacje polityczne zostaną zidentyfikowane z Rosją, natychmiast wskazuje się, że to ho, zabronione, że to niewłaściwe i trzeba się tego pozbyć. A więc dlaczego wprowadzono tego typu, proszę Państwa, proizraelskość, ale jednocześnie rusofobię? Zadaj to pytanie, proszę uprzejmie o odpowiedź we własnym zakresie. Zerknijmy teraz na aktualne doniesienia na dzień dwudziestego piątego września. Nagrywam ten materiał w czwartek po godzinie piętnastej. Na żywo. Bombardowania Izraela i lądowa inwazja na Gazę nasilają się. Zginęło trzydzieści osób. Proszę Państwa, przypomina mi, przynajmniej jeżeli chodzi o opisy tego, co tam się dzieje, rzeczywiście sytuację z tym, czego Polacy doświadczyli w wyniku, w mojej opinii, zdradzieckich decyzji w związku z drugą wojną światową i poszczególnymi już szczegółowymi decyzjami podczas Powstania Warszawskiego chociażby. Od świtu w izraelskich atakach wojskowych na centralną i południową część Gazy zginęło co najmniej trzydziestu Palestyńczyków. Wśród jedenastu ofiar śmiertelnych po zniszczeniu ich domu rannego zna- rodzinnego znalazły się dzieci. Hiszpania i Włochy wysyłają okręty wojenne po tym, jak aktywiści z flotylli, o której przed chwilą mówiłem, którzy usiłowali przełamać izraelską blokadę morską strefy Gazy, poinformowały, że niektóre łodzie zostały zaatakowane przez drony na południe Grecji. A więc, proszę Państwa, sensacyjne doniesienia. Świat żyje jednak czymś innym, bo ma być zajęty właśnie innymi sprawami.
Czytamy. Dron wystrzelony przez jemeńskich rebeliantów Huti zranił dwadzieścia dwie osoby w mieście Eilat na południu Izraela. Jest to rzadki przypadek naruszenia zaawansowanego izraelskiego systemu obrony przeciwrakietowej. W wyniku wojny Izraela w strefie Gazy od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zginęło co najmniej sześćdziesiąt pięć tysięcy osób, a sto sześćdziesiąt siedem tysięcy zostało rannych. Uważa się, że pod gruzami pokola-, poko-, pochowano kolejne tysiące osób. W sumie podczas ataku Hamasu z kolei siódmego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Izraelu zginąć miało, zginęło tysiąc sto trzydzieści dziewięć osób, a około dwieście zostało wziętych do niewoli. Porównajmy skalę. Ale dołóżmy do tego też, że Izrael co najmniej wiedział o tym ataku, o czym media głównego nurtu nawet informowały. Dodajmy do tego też, że poprzez Katar Izrael finansował Hamas kwotą trzydziestu milionów dolarów miesięcznie. Na ten temat publikacje również mediów głównego nurtu były publikowane, były dostarczane światu. Liczba Palestyńczyków zabitych w strefie Gazy wrosła do trzydziestu ośmiu. Warunki życia przesiedlonych Palestyńczyków w strefie Gazy szybko się pogarszają. Proszę Państwa, tam dzieje się skandal. Globalna flotylla Sumud spodziewa się nadchodzącego gwałtownego ataku Izraela. Flotylla z pomocą humanitarną płynąca do Gazy twierdzi, że otrzymała wiarygodne informacje wywiadowcze wskazujące, że Izrael prawdopodobnie nasili brutalne ataki w ciągu najbliższych czterdziestu ośmiu godzin. I przypadek czy nie spowoduje, że w tym samym czasie Europejczycy będą zajęci jakimiś incydentami dronowymi w Europie, w kolejnych stolicach państw albo w pobliżu lotnisk, tak jak to się dzieje od poniedziałku praktycznie każdego dnia? Wojsko izraelskie kontynuuje ofensywę w głąb strefy Gazy. Twierdzi, że w ciągu ostatniego dnia przeprowadziło sto siedemdziesiąt ataków powietrznych w strefie. Proszę Państwa, sto siedemdziesiąt ataków powietrznych w ciągu jednego dnia. W jednym ataku zginęło jedenaście osób, w tym dzieci. W ostatnich dniach zginęło siedem kolejnych, zamknięto, przepraszam, siedem kolejnych szpitali i placówek służby zdrowia z powodu intensywnych bombardowań. Pewnej kobiecie udało się zadzwonić do krewnych spod gruzów swojego domu i poprosić o pomoc, jednak ona i jej dwójka dzieci zginęli, gdy izraelskie siły ponownie zbombardowały dom, co opóźniło akcję ratunkową. W drodze do U S A samolot Netanyahu nie przeleciał nad Francją i przekroczył włoską i grecką przestrzeń powietrzną mimo międzynarodowego akazu, nakazu aresztowania. A więc włoska, grecka przestrzeń powietrzna została z powodzeniem Przejęta chyba, trzeba powiedzieć, proszę Państwa, przez interesy Izraela. Takich doniesień, tych doniesień jest tutaj całe mnóstwo. To jest coś haniebnego. A tak wyglądają buldożery, proszę Państwa, które używane są po to, by równać do zera to, co najpierw było zbombardowane. I pytanie, czy nie o to w istocie w tej wojnie chodzi? Czy nie o eksterminację ludzi, ludobójstwo i przejęcie ich ziem? To się w głowie nie mieści, że to się rozgrywa na naszych oczach. A dodać trzeba jeszcze, że władze Palestyny nie zostały wpuszczone do Stanów Zjednoczonych. Amerykanie odmówili im wiz, by nie mogli wziąć udziału w zgromadzeniu O N Z. Ale prezydent Palestyny ma przemawiać. Mahmoud Abbas ma przemawiać online. W czasie, kiedy nagrywam to wideo, to jeszcze się nie wydarzyło. Ciekaw jestem swoją drogą, czy do tego w ogóle dojdzie, czy będzie to możliwe. Proszę Państwa, chciałem donieść o tym, co tam się dzieje. W mojej opinii nie są rzeczy przypadkowe, które obserwujemy w Europie. Tam widać, zaplanowane są kolejne działania. To nie jest jeszcze to coś, moim zdaniem, najgorszego. Choć chciałbym, żeby sprawy wróciły na dobry dla ludzi tor. Ale widocznie nie mogą. Widocznie muszą zajść dalej. Pytanie, jak daleko? Jak daleko pozwoli świat, by zaszły wojny, ludobójstwo, ucisk wielki? Kto tym zarządza? Kto sprawuje nad tym kontrolę? Te pytania muszą być zadawane. I polecam rozważania, je, rozważania tych pytań w państw, w, państwu we własnym zakresie. W tym wideo to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia kolejnym razem. Pozdrawiam. Tomasz Piekielnik.